W tym tutorialu opowiemy o znanych lub też mniej znanych trikach w Photoshopie, które niejednemu z Was pomogą usprawnić pracę z tym programem. Pierwszym trikiem jest automatyczna zmiana rozmiaru wielu zdjęć za pomocą jednego kliknięcia. Inaczej musielibyśmy każde zdjęcie otwierać i zmieniać jego rozmiary ręcznie. Ale jeśli chcemy na przykład zmienić rozmiar, powiedzmy mamy 1000 zdjęć i chcemy zmienić ich rozmiar, wtedy wybieramy skrypty, plik skrypty i mamy tu polecenie procesor obrazów. Tutaj wybieramy folder, w którym znajdują się nasze zdjęcia i następnie możemy tutaj zaznaczyć otwórz pierwszy obraz, do którego mają być zastosowane ustawienia, czyli będziemy widzieć podgląd. Następnie mamy wybór, gdzie zapisać nasze zdjęcia, w tym samym miejscu lub w innym folderze. I tutaj najważniejsza rzecz, możemy zapisać wynik końcowy jako JPG, PSD i TIFF. Wybieramy sobie jakość 10 i tutaj dostosowujemy rozmiar, który chcemy sobie uzyskać, nowy rozmiar. Po tym wszystkim wystarczy kliknąć uruchom i procesor obrazów rozpocznie zmianę wielkości właśnie na tutaj wskazany. Jednak procesor obrazów nie służy tylko do zmiany rozdzielczości, zmiany rozmiarów zdjęć. Możemy tu wybrać fajną, ciekawą funkcję uruchom operację, czyli uruchom akcję. I wybieramy tutaj dostępną akcję, którą mamy w Photoshopie. Zatem jeśli mamy jakąś akcję, to możemy, na przykład mamy tu akcję wyostrzania, to dzięki tej funkcji możemy wyostrzyć jednym kliknięciem wszystkie te zdjęcia, które mamy w tym folderze. Nie musimy za każdym razem otwierać zdjęcia osobno, tylko tutaj wskazać wybraną akcję i do wszystkich tych zdjęć będzie ta akcja zastosowana. Bardzo fajne polecenie, które automatyzuje nam i usprawnia, przyspiesza proces edycji obrazu. Ok, idziemy dalej.
Kolejna porada dotyczy pisania, a właściwie kończenia pisania. Zobaczmy, o co chodzi. Gdy piszemy jakieś słowo i chcemy zakończyć jego pisanie, zazwyczaj klikamy tutaj w to miejsce. Znika nam wtedy ramka. Jednak by zakończyć szybciej narzędzie tekstowe, wystarczy przytrzymać Ctrl i wcisnąć Enter. Kolejny trik dotyczy zastosowania barw na tym zdjęciu z drugiego zdjęcia. Czyli załóżmy, że mamy to zdjęcie i to zdjęcie i chcemy na tym zdjęciu uzyskać podobne kolory jak na tym, czyli mamy tu zielono-niebieskie, ciemniejsze barwy. Wybieramy wtedy na tym zdjęciu polecenie obraz, dopasowania, dopasuj kolor. I tutaj źródło, wskazujemy sobie źródło, z którego ma zostać pobrany kolor, w tym wypadku nazwę tego pliku. I jak widzimy, zdjęcie zostało zabarwione podobnym odcieniem i możemy tutaj dodatkowo ustawić sobie luminację, intensywność, nasycenie koloru i opcja stonuj wyciąga nam oryginalny obraz, oryginalne kolory. OK. Jak widzimy, w szybki sposób otrzymaliśmy efekt bardzo podobny do zdjęcia tutaj obok. Kolejny trik to automatyczne usuwanie niepożądanych obiektów ze zdjęcia. Załóżmy, że mamy tu zdjęcie, na którym widzimy turystę i chcemy osiągnąć zdjęcie, gdzie nasz turysta znika. Zatem robimy sobie dwa zdjęcia i teraz wybieramy sobie plik, skrypty, statystyki, wskazujemy tu na nasze dwa zdjęcia, wybieramy tutaj mediana i klikamy OK. Jak widzimy, uzyskaliśmy zdjęcie, gdzie nie ma naszego turysty.
W tym triku pokażę, jak stworzyć bardzo szybko prostą linię. Wystarczy wybrać końcówkę pędzla i przytrzymać Shift. Zaznaczamy punkt początkowy naszej linii i punkt końcowy. Jak widzimy, powstała prosta linia. Oczywiście możemy też trzymać Shift i rysować w ten sposób. Teraz pokażę, jak w bardzo szybki sposób wypełnić warstwę wybranym kolorem tutaj z przybornika kolorów. Normalnie ustawiamy kolor, wybieramy powiedzmy wiadro z farbą i pokrywamy warstwę. Jednak można to zrobić za pomocą skrótu. Wystarczy przytrzymać Ctrl plus Delete i wtedy warstwa zostanie wypełniona kolorem z tła, czyli tutaj ciemnym zielonym. Natomiast jeśli chcemy wypełnić warstwę kolorem pierwszoplanowym, wciskamy Alt i Delete. Czyli Ctrl, Delete i Alt i Delete. Czy zdarzyło Wam się kiedyś utracić oryginalne zdjęcie z powodu zbyt dużych kroków, jeśli chodzi o edycję? Oczywiście mamy wtedy historię i opcję krok do tyłu. Jednak domyślna historia w Photoshopie ma swoje ograniczenia i możemy cofnąć się tylko do jakiegoś wybranego odstępu. My chcemy jednak cofnąć się troszkę dalej, zatem wybieramy okno Historia i teraz powiedzmy, gdy robimy jakąś ważną zmianę, do której chcielibyśmy powrócić w przyszłości, wtedy wystarczy tutaj w oknie Historia kliknąć ten przycisk i stworzyła nam się migawka, czyli jest to jakby taki punkt kontrolny, do którego możemy powrócić w naszej historii. Jak widzimy, tutaj wypełnialiśmy czerwonym kolorem, tutaj zielonym i te punkty kontrolne mówią nam o tym, że możemy łatwo powrócić do danego momentu w naszej edycji. Narzędzie kadrowanie kojarzy nam się przede wszystkim ze zmianą rozmiaru zdjęcia. Jednak za jego pomocą możemy w bardzo szybki sposób otrzymać ramkę. Wystarczy tutaj powiększyć brzegi zdjęcia, zatwierdzić Enterem i wypełnić ramkę dowolnym kolorem.
Jeśli chcemy skopiować styl warstwy, czyli mamy tu styl warstwy w postaci czerwonego obrysu i chcemy go szybko skopiować na warstwę wyżej, wtedy wystarczy przytrzymać tutaj przycisk Alt i przeciągnąć styl warstwy do tego i automatycznie ta warstwa będzie posiadać ten sam styl warstwy co niżej. Czy wiesz, że by przełączać się między dokumentami, nie musisz tutaj klikać za każdym razem? Wystarczy kliknąć Ctrl plus Tab. Jeśli pracujesz przy rozbudowanym projekcie, gdzie masz kilka lub też kilkanaście warstw, może czasami zdarzyć się sytuacja, że chcesz podejrzeć projekt tylko w momencie, jak będzie wyglądał on, gdy będzie aktywna jedna warstwa. Nie musisz odznaczać tych warstw ręcznie. Wystarczy, że przytrzymasz przycisk Alt i klikniesz ikonkę tutaj oka przy warstwie, która ma pozostać widoczna. Reszta warstw zostanie wtedy odznaczona. By powrócić do stanu pierwotnego, robimy to samo, czyli Alt i klikamy ikonkę oka. Jeśli domyślne miniaturki warstw są dla Ciebie tutaj zbyt małe, możesz je w bardzo prosty sposób powiększyć. Wystarczy kliknąć tutaj tą strzałeczkę i wybrać opcję panelu. Mamy tu możliwość zmiany miniaturek. Kolejny skrót jest bardzo przydatny w sytuacji, gdy chcemy szybko podejrzeć wybrany projekt, a nie mieści on się nam w naszym oknie roboczym. Wtedy na chwilę wystarczy wcisnąć przycisk Tab i mamy go na pełnym ekranie. Ponownie wciskamy przycisk Tab i powracamy do narzędzi. Jeśli pracujemy z narzędziem do transformacji, czyli Ctrl plus T, i tutaj brakuje nam miejsca na widoczność brzegów, klikamy Ctrl plus 0 i już widzimy nasze brzegi.
Oczywiście działa to nie tylko w momencie, gdy pracujemy z transformacją, ale Ctrl plus 0 działa również normalnie, gdzie przywraca nam obraz tak, by były widoczne jego brzegi. Kolejna porada przyda się zwłaszcza tutaj przy pracy z filtrami. Załóżmy, że ustawiliśmy takie parametry, jednak nie są one tym, czego oczekiwaliśmy i chcemy ustawić je od nowa. Wtedy mamy albo opcję OK, czyli zatwierdzamy te parametry, albo opcję anuluj. Jednak przy opcji anuluj ponownie musimy wybrać ten sam filtr. Jednak gdy wciśniemy teraz, gdy przytrzymamy właściwie przycisk Alt, mamy opcję wyzeruj, czyli resetujemy ustawienia do pierwotnego stanu, czyli ustawimy sobie, dajemy wyzeruj i zostały one wyzerowane do poprzedniego stanu. Dzięki temu nie musimy ustawiać tego filtra ponownie za każdym razem otwierając go tutaj z zakładki. Jeśli pracujemy przy zdjęciu i chcemy porównać oryginalne zdjęcie z tym po obróbce, mamy dwa zdjęcia, możemy wybrać polecenie okno, ułóż i tutaj mamy do wyboru, jak mają zostać ułożone okna. Umożliwia to nam na szybki podgląd i porównanie zdjęć przed i po edycji. Czy wiesz, że pracując z tekstem możesz w bardzo łatwy sposób dokonać jego wypełnienia tak zwanym lorem ipsum, czyli wybierasz, zaznaczasz sobie tekst, otwierasz narzędzie tekstowe i wybierasz tekst, wklej lorem ipsum. Jak wiemy, kroplomierz służy do pobierania kolorów z dowolnego miejsca na obrazie. Co jeśli chcemy jednak pobrać próbkę koloru, powiedzmy z tego zdjęcia? Normalnie trzeba by załadować to zdjęcie do Photoshopa i wtedy pobrać próbkę. Istnieje jednak metoda, która pozwala na pobieranie próbki koloru bez wgrywania dokumentu do Photoshopa. Jedyne, co musimy zrobić, to pomniejszyć okno naszego Photoshopa, tak by obszar koloru był widoczny i okno Photoshopa również było widoczne, tak jak w tym wypadku. Teraz wybieramy sobie narzędzie kroplomierz i wciskamy prawy przycisk myszy, pobierając próbkę tutaj z dowolnego obszaru na zdjęciu. Chodzi o to, by trzymać klawisz myszy i jak widzimy, dzięki temu próbka nam się tutaj pobiera. I co teraz? Wystarczy wyjechać poza obszar okna w Photoshopie i jak widzimy tutaj w przyborniku koloru, kolor nam również zmienia się, mimo iż zdjęcie nie jest wgrane do Photoshopa. I co mamy? Wgrany kolor. Możemy powiększyć sobie już nasze okno Photoshopa i mamy w nim pobrany kolor. Jeśli chcesz szybko wypełnić tekst teksturą ze zdjęcia, wystarczy przekopiować zdjęcie na tekst, prawy przycisk myszy i utwórz maskę przycinającą. Tekst został wypełniony teksturą ze zdjęcia. Jeśli chcesz przenieść zaznaczenie w inne miejsce, to chwytając je w środek przeniesiesz, natomiast chwytając je tutaj, zaznaczenie powstanie od nowa. Tak więc chcąc przenieść zaznaczenie, klikaj w środek, lewy przycisk myszy i przenosisz w dowolne miejsce. Czy wiesz, że niektóre opcje mieszania możesz powielać? Załóżmy, że chcesz stworzyć obrys. Tak więc stworzysz sobie obrys, ale chcesz stworzyć wokół tego obrysu jeszcze jeden obrys. Jak to zrobić? Wystarczy kliknąć tutaj przycisk plusa, wybrać inny kolor, powiększyć i już mamy kolejny obrys. Możemy go znów powiększyć. Tak więc tam, gdzie mamy ikonki plusa, możemy powielać sobie opcje stylu tej warstwy.